Dubbing? O kurwa. To na piątek.
Dobra, trzeba
W piątek oglądamy, ja załatwię Wlodara.
ją rozjebać za to chodzenie i pierdolenie. E, różowa, chuj ci między cyce. Jaki street credit, dziwko, taki chyba, że wisi za mewkę. Tyle tego przejadłaś, że dziś byś miała na kawalerkę. Popalone masz styki, z tego cię właśnie znają na mieście. Nie sądziłam, że tak cię boli, że twój chłopak mi lizał patelnię. Gdyby nie chodziło o kasę, to byś dalej miała wyjebane w żabę. Po prostu robisz podkładkę, bo pali się dupa i
Ja pierdolę, ja żyję w Ameryce, widzowie, ostatnimi czasy tak myślę, dlatego się wyprowadzam stąd. Bo tu jest po prostu zbyt amerykańsko w tej Polsce.
przegrywasz sprawę. Już na tobie poznała się Bambi, razem z nią też spierdala Francis. Takie właśnie są skutki wszystkich twoich chujowych akcji. Czekam, aż się skończy, dziwko, tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi. Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałaś beef jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomalki. Nie trzymam języka za zębami, tak jak tysarka nie trzyma straczki. Czekam, aż się skończy, dziwko, tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi.
F? <laughs> Tam w formie.
Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałaś beef jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomalki. Nie trzymam języka za zębami, tak jak tysarka nie trzyma straczki. Szybko spadną współpracę, jak pokażesz prawdziwą siebie. Niepotrzebne mi twoje promo, lepiej zejdź ma to na ziemię. Nie wyszła tobie Zuziula, ta nowa też flopa zajebie, bo nie może znieść tego, jak ziomalce idzie lepiej od ciebie. Prankujesz ludzi ciążą, później robisz loda z Kacperkiem. Popatrz na mnie i na siebie, kto bardziej wygląda na influencerkę. Zapraszam szmato do tańca, jak chcesz ze mną iść na aferkę. Mam jeszcze kilka asów, a ty już wyszłaś na pozerkę. Czekam, aż się skończy, dziwko, tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi. Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałaś beef jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomalki. Nie trzymam języka za zębami, tak jak tysarka nie trzyma straczki. Czekam, aż się skończy, dziwko, tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi. Mogłyśmy być jak koleżanki, wola
Mocno się dzieje, mocno się dzieje, no. Myślę, że tak samo ciekawe będzie to.